Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Dobry wieczór, witam serdecznie, dzień dobry wieczór. Wesołe Miasteczko Meissner, Luna Park Meissner powoli zjeżdża na plac do Jasła. Już wkrótce więcej informacji dotyczących otwarcia Wesołego Miasteczka Luna Parku Meissner w Jaśle. Jak już będzie Wesołe Miasteczko rozłożone, to wtedy przedstawimy Państwu atrakcje. Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice z wieczornej przejażdżki rowerowej po jasielskim Mosirze. Luna Park ma Meissner w Jaśle. Zjeżdża na plac na Mosir przy ulicy Sikorskiego w Jaśle, obok hali sportowej. Tak jak wspomniałem, wkrótce będzie informacja, więcej informacji dotyczących otwarcia Wesołego Miasteczka w Jaśle. Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Miłego wieczoru, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia.